Zespół Szkół Specjalnych w Grójcu jako pierwsza placówka w kraju wprowadził dla swoich uczniów zajęcia z alpakoterapii. Dzieci pod okiem instruktorów uczestniczą w zajęciach terapeutycznych, w których cały czas towarzyszą im dwie sympatyczne alpaki, Szafirek i Rubinek.
Alpakoterapia jest jedną z form animaloterapii. W Polsce najbardziej znane terapie z udziałem zwierząt to hipoterapia i dogoterapia. Natomiast alpakoterapia w Polsce tak naprawdę dopiero rozwija swoje skrzydła. Alpaki są niezwykle spokojnymi zwierzętami, delikatnymi, też i płochliwymi, to trzeba też podkreślić. Mają niezwykle mięciutkie włókno, co sprawia, że w ich towarzystwie świetnie się odprężamy, wyluzowujemy, schodzi z nas stres. I dzięki temu w naszym mózgu wydobywają się endorfiny, tak zwane hormony szczęścia. Dzięki temu jesteśmy zrelaksowani i maksymalnie, powiem szczerze, wyciszeni. Dzieci niezwykle radośnie reagują na towarzystwo alpak. Jak widać już, o, nawet Rubin <laughs> jest chętny coś powiedzieć. <laughs> Bardzo radośnie, bardzo przyjaźnie. To są takie zwierzęta, które rzeczywiście jak poprzebywają w towarzystwie dzieci, to są bardzo pogodne zwierzęta, które emanują taką sympatią, wzbudzają tą sympatię, taką radość, jednocześnie dają masę powodów do radości u dziecka. Ten rodzaj terapii z udziałem właśnie alpak jest jakby dedykowany właśnie w kierunku dzieci z niepełnosprawnością umysłową, niepełnosprawnością intelektualną, sprzężoną, również jest dedykowana dla dzieci z zaburzeniami, czy też dla osób również dorosłych, które mają problemy tak naprawdę z nieradzeniem sobie ze stresem.
Są to zwierzęta, które są bardzo miłe w dotyku. Pobudzenie bodźców u dziecka, które dotyka to zwierzę, jest bardzo duże, jest to inna struktura. Te zwierzęta są bardzo przyjazne, tak? Nie robią krzywdy, dzieci mogą zbliżać się do nich. Kontakt ze zwierzętami dla dziecka jest bardzo dobrym kontaktem, ponieważ ono się jakby bardziej akceptuje w społeczeństwie, tak? Zwierzę, najpierw jest to zwierzę, potem jest człowiek i to dziecko sobie bardziej radzi w takim codziennym życiu.
Zajęcia alpakoterapii u nas w zespole szkół organizowane są od 2 tygodni, czyli to są zajęcia nowe. Uczestniczą w tych zajęciach dzieci z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym i znacznym oraz dzieci z autyzmem. Pierwsze wrażenia super. My byliśmy tutaj 2 tygodnie temu i odbiór dzieci był taki wspaniały. Rzeczywiście na pewno jest to dobry krok w dobrą stronę.
Zajęcia z alpakoterapii prowadzone są przez dyplomowanych instruktorów i odbywają się na farmie w Barcicach Drwalewskich.